Żałoba po narcyzie, część szósta. Etap terapia i cel. Moi drodzy, bardzo bym chciała, żeby podczas przechodzenia przez kolejne etapy żałoby po narcyzie towarzyszyła Wam świadomość, że największą przewagę mamy wtedy, kiedy pokażemy, że druga osoba nie ma już nad nami żadnej władzy. Dlatego na żadnym etapie emocjonalnym nie możecie ulec narcyzowi. Nikt nie jest w stanie zagwarantować Wam, jak długo i intensywnie będziecie przechodzić traumę i żałobę po narcyzie. Z Waszych historii wiem, że ten stan może trwać naprawdę długo. Czasem konieczne jest wsparcie psychologa i podjęcie terapii. Wiem, że niektórzy z Was przechodzą straszne stany lękowe w związku z przebytą traumą po narcyzie. Koszmar trwa nadal w Twoim umyśle. Być może próbujesz na siłę kogoś poznać, zapomnieć, a może totalnie się izolujesz. Ukrywasz to, co Cię spotkało. To nic. Szanuj swój lęk. Być może mimo tego, że już masz, odbudowałeś i posiadasz swój własny spadochron, nie wyskakuj z samolotu na siłę, jeśli paraliżuje cię nadal strach. Musisz mieć świadomość, że nikt nie siedzi w twojej głowie, w twoim prywatnym piekle. I być może nikt nie zrozumie tego, co przeżywasz, ale krok po kroku, etap za etapem odbudowujesz siebie. To twoja walka i twój cel. Dlatego przetrwasz tą żałobę po narcyzie. Nie poddawajcie się, nie jesteście sami.